Ludzie mówią dość, wychodzą na ulicę, przeciwstawiają się. Czasem trzeba zawalczyć. Wiesz, naprawdę daleki jestem od straszenia kogokolwiek, ale obserwując rzeczywistość, będąc też cały czas z wami w kontakcie i to, co widzę, i to, co czuję, myślę sobie, że tylko i wyłącznie wysyłanie dobrej energii, pozytywne myślenie, to wszystko jest ważne, ale moi drodzy, kiedy dzieje się zło, czasem trzeba tupnąć nogą i zobaczcie, co dzieje się w Australii. Tam ludzie mają już dość. Widzisz? I często później słyszę w różnych rozmowach, ktoś do mnie mówi, no dobrze, Paweł, ale co my możemy zrobić? Wiesz, co możesz zrobić? Przestać być cicho i przestać poddawać się tym wskazaniom, tym wytycznym. Zdać sobie sprawę, że masz prawo powiedzieć nie. A marszałek Karczewski, który zobacz, jak pięknie siedział. On pięknie mówi, że teraz to w ogóle do partii, do wyborów będą mogli startować tylko ci, którzy przyjmą preparat. Niezłe, co? Co oni wyprawiają? I ty, mój drogi człowieku, Polko, Polako, obywatelu, istota ludzka i boska, zacznij działać z poziomu serducha. Ty znaczysz więcej niż tylko jakaś statystyka. Ty jesteś człowiekiem, który masz rozum. Nie daj się zniewalać. Masz prawo mówić nie. A Australia może okazać się, że będzie symbolem wielkiego sprzeciwu. Tam w tej chwili to państwo stało się państwem totalitarnym. Ale jak widzisz, ludzie mówią dość. Wychodzą na ulicę, przeciwstawiają się. Czasem trzeba zawalczyć o swoje prawa. Jak powiedział Jan Paweł II, każde pokolenie ma swoje Westerplatte. Milczenie jest złotem, ale nie zawsze.
Fucking cunt! Fucking cunt! Go fuck yourself, you cunt! You got no fucking skill! Earn your fucking membership!